Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić nowość marki Nespresso, ekspres Vertuo. Ja przez 20 lat pracy w branży AGD testowałam już wiele ekspresów Nespresso, ale ten jest naprawdę wyjątkowy. Zanim opowiem Wam o szczegółach, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ to bardzo pomaga w jego rozwoju. Z góry Wam dziękuję za wszystkie lajki i subskrypcje i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Cóż jest tak wyjątkowego w tym ekspresie Vertuo? Pomijając fakt, że jest to niewielkich rozmiarów designerski ekspres, który występuje w różnych kolorach, dzięki czemu też będzie pasował do różnych kuchni, to jest to pierwszy ekspres Nespresso, który gwarantuje nam kawę świetnej jakości, ale w 5 rozmiarach. Przy pomocy ekspresu Vertuo możemy sobie zrobić espresso, double espresso, kawę lungo o pojemności 150 ml, duży kubek kawy o pojemności 230 ml oraz karafkę kawy o pojemności 535 ml. Oprócz 5 rozmiarów kaw mamy do wyboru aż 27 rodzajów kaw o różnym smaku i intensywności. I zapewne patrząc na ten ekspres zapytacie się, no dobrze, no ale jak do tak różnych kaw dobrać odpowiednie parametry parzenia, skoro ten ekspres posiada tylko jeden przycisk? Zobaczcie, każda z tych kapsułek ma swój indywidualny kod kreskowy, a ekspres Vertuo posiada specjalny czytnik laserowy, który właśnie ten kod kreskowy czyta i do każdej kapsułki dobiera idealne parametry parzenia, czyli ilość wody, jej temperaturę oraz czas parzenia. Tak jak już Wam mówiłam, Vertuo to jest ekspres niewielkich rozmiarów. Tutaj z tyłu znajduje się pojemnik na wodę. On ma pojemność 1 litra. Tutaj z boku jest taka specjalna kieszeń, do której wpadają zużyte kapsułki. Ona się zapełni po zrobieniu 10 kaw. Ja tych kapsułek nie wyrzucam do kosza, zbieram je w takim specjalnym worku, ponieważ uczestniczę w programie recyklingowym, który prowadzi Nespresso i oddaję ten worek z kapsułkami kurierowi, kiedy przyjeżdża do mnie z dostawą nowych kapsułek. Dla mnie osobiście jest bardzo ważne to, że firma Nespresso dba o środowisko. Według ich deklaracji wszystkie kapsułki do ekspresu Vertuo do końca roku będą wykonane w 85% z recyklingu. Słuchajcie, wiem, że czasami klienci są sceptyczni co do zakupu Nespresso. Zastanawiają się, co tak naprawdę jest w środku w tej kapsułce. Czy tam jest jakaś esencja, czy tam rzeczywiście jest kawa. W związku z tym zrobimy test. Na Waszych oczach przecinam kapsułkę. No i sami zobaczcie. Tu jest zmielona, przepięknie pachnąca kawka.
Teraz możecie być już pewni, co pijecie. Tutaj z boku mam aerocino, czyli urządzenie, które służy do zrobienia pianki mlecznej, ciepłej bądź zimnej, a sama obsługa urządzenia jest banalnie prosta. Naciskam ten przycisk i tutaj symbol filiżanki miga, to znaczy, że urządzenie się nagrzewa. Mniej więcej w ciągu 30 sekund będzie gotowe i robimy kawę. Tą podstawkę możemy ustawić w trzech pozycjach, w zależności od tego, jak mamy duży kubek. Może być na samym dole, może być na środku, bądź najwyżej, jeżeli będziemy sobie robili espresso bądź espresso double. Ja teraz zrobię kawę mug o pojemności 230 ml i chciałabym, żebyście szczególną uwagę zwrócili na kremę. Widzicie to samo co ja? Jak gęsta i aksamitna jest ta krema? Ta wyjątkowa krema powstała dzięki technologii centrifusion, która obraca tą kapsułkę z prędkością 4000 obrotów na minutę. Niesamowite, prawda? Ja przy pomocy aerocino spieniłam sobie trochę mleka, ponieważ bardzo lubię kawy mleczne i zaraz podzielę się z Wami opinią, jak smakuje mi ta kawa. Według mnie kawa z ekspresu Vertuo jest naprawdę pyszna i myślę, że nawet prawdziwi kawosze przyznają mi rację. Dzięki temu sprzętowi chce się testować nowe gatunki kawy, doświadczać nowych smaków. Także ja osobiście gorąco polecam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z serii Pani AGD. Do zobaczenia.